Dobry wieczór Państwu. Bardzo trudny mecz był to dla nas. Jagiellonia ma bardzo ciekawą drużynę, ma drużynę, która potrafi utrzymać długo piłkę, wie, szczególnie druga linia tej drużyny to zawodnicy, którzy każdy z nich naprawdę wie, co z piłką zrobić. Jak na polską ligę jest to spora siła. Wiedzieliśmy, że Michał ustawi drużynę pod, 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 pod Tomka Frankowskiego, pod Grosika i staraliśmy się, jeżeli chodzi o ten aspekt defensywny, wybić te atuty gospodarzom. Praktycznie udawało nam się to dobrze w pierwszej połowie. W drugiej połowie ta pierwsza akcja, niestety ta, która Kamil Grosicki wyszedł sam na sam, to jest nasza, nasza nieuwaga, strata w środkowej strefie piłki i tam nie, o nieszczęście było dosyć łatwo. Na szczęście dla nas, na szczęście Kamil tej sytuacji nie wykorzystał. W tej pierwszej połowie myślę, że Wisła grała lepszą, lepszą piłkę. Byliśmy drużyną taką ułożoną, tak bym powiedział. W drugiej połowie nam tego trochę zabrakło, trochę chaosu wdarło się w nasze poczynania. Zbyt mało w drugiej połowie stworzyliśmy sytuacji do strzelenia bramek. Myślę, że takie dobre sytuacje każda drużyna miała, miała swoją po rzucie rożnym Jagiellonii, a my mieliśmy też sytuację Tomka Jirsaka. Ta piłka od słupka się odbiła, niestety nie wpadła do bramki. Myślę, że remis jest, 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 jest tutaj wynikiem chyba zasłużonym dla obydwu drużyn. Oczywiście my liczyliśmy na trzy punkty, liczyliśmy, że w końcu przełamiemy naszą niemoc, jeżeli chodzi o zdobywanie bramek. Tak się nie stało. Tylko, tylko remis tu w Białymstoku i, i wciąż czekamy na pierwszą zdobytą bramkę. Dziękuję.